Szczerze mówiąc, no, trochę cienko to wygląda, że obrabia pan cztery litery Rzeczypospolitej wobec przedstawicieli całego świata dyplomacji. Pan coś sobie uroił po prostu. Trzymamy kciuki za Donalda Trumpa i trzymaj się, Donald, mimo że imię to... Ale to inna sprawa. O czym my mówimy? Najpierw nasi zachodni sąsiedzi muszą się wziąć za siebie. Że debata na temat polityki polskiej w sprawach zagranicznych powinna mieć własną wagę i marszałek Sejmu nie powinien w tym samym czasie, kiedy minister spraw zagranicznych przedstawia plan Rzeczypospolitej, planować jakichkolwiek komisji. Na litość boską. Ja byłem, pan minister przemawiał, ja na dwóch byłem. No. To tak po prostu myślę, że nie godzi się, żeby pusta sala była w trakcie, kiedy mówimy o przyszłości Polski. Proszę państwa, no tak, bo to wynika z tego, że my nie jesteśmy zainteresowani. Siedzi korpus zagraniczny, siedzą dyplomaci praktycznie z całego świata. Bardzo mnie to cieszy. Tylko nie rozumiem, dlaczego w tym samym czasie, w tym samym momencie minister spraw zagranicznych musi wywlekać nasze sprawy i różnego rodzaju bardzo małe problemy, takie w istocie jeszcze wychodzące z kampanii, oparte najczęściej o kłamstwa. Nie wiem, po co tak naprawdę w sytuacji, kiedy mówimy o świecie, o miejscu polskim w świecie, wyciągać takie nasze polskie brudy. Po co to? Przecież pan majestat Rzeczypospolitej dzisiaj stojąc tutaj reprezentował. Po co te konfabulacje? Po co te kombinacje jakieś? Mówi pan o wizach, a przecież to pan zlikwidował te konsulaty. Przecież to pan outsourcing tam wprowadził w tamtych czasach. Więc szczerze mówiąc, no, trochę cienko to wygląda, że obrabia pan cztery litery Rzeczypospolitej wobec przedstawicieli całego świata dyplomacji. Bardzo mi źle z tym, po prostu musiałem to panu powiedzieć, bo to bardzo małe. Natomiast wiecie państwo, no, ja byłem wiceprzewodniczącym Komisji Obrony Narodowej w ósmej kadencji. To była ta kadencja, która była natychmiast po rządach, między innymi pana ministra. I jak pan minister stojąc tutaj mówi, że wreszcie mamy wybudowaną bazę w Redzikowie, to ja myślę, że pan coś sobie uroił po prostu. Ona po prostu tam stoi, dlatego że właśnie wy żeście stracili władzę, bo za waszej władzy zakaz był absolutny przecież. Pan premier nie odbierał telefonu w tej sprawie od prezydenta Stanów Zjednoczonych i chwalił się jeszcze tym, no. I powiem państwu tylko tyle, że wtedy, kiedy nikt w piachu miał nie sypać w tryby polsko-rosyjskie, przypomnę, to było właśnie między innymi w sprawie Redzikowa, Amerykanie spotkali się z Komisją Obrony Narodowej, której ja byłem wiceprzewodniczący, i poprosili nas, żebyśmy ponad wszelką cenę nie używali sformułowań stałe bazy na terenie Rzeczypospolitej. Dziś te stałe bazy mamy. I teraz, proszę Państwa, najważniejsze. Bardzo się cieszę, panie ministrze, że docenia pan bezpieczeństwo Polski, patrząc na stosunki polsko-amerykańskie. No ale na litość boską, to nie jest wasza zasługa, na litość boską, no. Pańskie tweety są znane na całym świecie i one absolutnie proamerykańskie nie były. Więc szczerze mówiąc, proszę państwa, prezydent Rzeczypospolitej, dzisiaj siedzący tutaj, chyba w największym zakresie zrobił wszystko, żeby te stosunki polsko-amerykańskie były na najwyższym możliwym poziomie. I takie dziś są. I też chodzi o to, żeby w te tryby nie sypać piasku. O to zwracam się z gorącą prośbą do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Nigdy w Polsce nie było tak dobrych relacji jak pomiędzy Polską a Ameryką. I myślę, że będę przedstawicielem <clears throat> większości prawicy polskiej, że my akurat trzymamy kciuki za Donalda Trumpa i trzymaj się, Donald, mimo że imię to, ale to inna sprawa. Proszę Państwa, powiem tak, <laughs> no tak, to prawda. Muszę powiedzieć, że rozmawialiśmy na temat bezpieczeństwa europejskiego tutaj. W oczywisty sposób nikt normalny nie może powiedzieć, że bezpieczeństwo w Europie może być oparte jedynie o Stany Zjednoczone albo jedynie o naszych zachodnich sąsiadów. Ta koabitacja na terenie Rzeczypospolitej tych dwóch interesów, bo to są dwa różne interesy, a tym wspólnym jest bezpieczeństwo Europy, jest trudne i ciężkie. Polska okazała się partnerem wartym zauważenia przez Stany Zjednoczone, stąd decyzje na temat F-35, stąd decyzje na temat wysokiej klasy techniki wojskowej, sprzedaży, nawet technologii. To Amerykanie nieczęsto robią. A tu zrobili wielki szacun za dyplomację ówczesną i doprowadzenie do tego poziomu relacji. Natomiast proszę Państwa, jak ogłoszono w Niemczech działania bojowe, znaczy manewry bojowe, na 23 wozy bojowe 18 popsuło się za bramą. Marynarka wojenna niemiecka, proszę Państwa, jeden okręt pływalności jest pełnej. O czym my mówimy? Najpierw nasi zachodni sąsiedzi muszą się wziąć za siebie, a nie za nasze bezpieczeństwo. Nie daj Boże. Amerykanie to jest bezpieczeństwo Rzeczypospolitej i nasza własna armia, o czym warto wspomnieć. A CPK, tutaj pan minister mówił o tym, że jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no to musimy rozwijać koleje i tak dalej. A co z CPK? Co z CPK? Przecież to jest jeden z gwarantów bezpieczeństwa, szybkiego przerzutu wojsk.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.